Kupa kamieni, Nuptse, a tam Icefall, który nie wygląda jak Icefall. A stamtąd przyszliśmy. Kalapatar, Gorakshep, Icefall. Niestety jeszcze Everestu nie widać, ale to macie Nuptse. Piękny lodowiec, tylko niestety nie.
You have to wade through it. It's like the reverse of what you think it could be. Like, it's
Taki elegancki barłóg kocykowy. Pokój taki skład kocyków troszeczkę. Belusia, pokaż tam, pokaż, jak szumisz, pokaż, co masz tam. Weź odkryj troszeczkę ten pierwszy koc. Pierwszy.
1, 2, 3.
I proszę bardzo.
I kurczak.
Przepiórki himalajskie podobno. Jest co jeść takiej przepiórki, bo nasze to są takie malusieńkie, a te takie...
Przepiórka Himalajska.
Nie wiem, czy to widać, ale przed nami Dolina Khumbu i lodowiec, który wygląda jak tak naprawdę kopalnia piasku albo żwiru. No, taka sytuacja. Trochę pod światło dalej Dolina Khumbu. Zeszłyśmy z góry. Niestety niektórzy idą jeszcze pod górę. Ha, ha, ha.
Piękny lodowiec przy bazie badawczej, którą zorganizowali Włosi i przekazali ją Nepalczykom. Urokliwe miejsce, naprawdę. Helikopter po nas przyleciał znowu. No pokażła nasza grupa. Szczola Pas, szacun. Miejsce, gdzie są czorteny upamiętniające osoby, które się wspinały w górach. Włoskie i rosyjskie, bułgarskie, różne. Bardzo dużo ich. Taki cmentarz. W lodży. Porterzy się grzeją przy kominku, znaczy przy kozie właściwie. Reszta poszła już po kolacji, bo już jest 20 i wszyscy poszli spać. A z tyłu, jak widzicie, piękna wystawka z różnymi alkoholami. Taka bogata lodża jest. Bacówka w Himalajach. Zamiast owiec, jaki. Daleko niestety nie widać za dobrze. Na 400, tundra. Nie pamiętam, jak to się nazywa tutaj. No ale jest przymrozek, zima jest. To jest piękny widok. Faktycznie dość często te kamienie tutaj są. Tengbocze. Dzisiaj się zaczynają tańce rani z maskami i impreza Szerpów, festiwal doroczny. Będzie grubo.